Rok 2019 przechodzi do historii. Które wydarzenie zdaniem prezydenta Wałbrzycha Romana Szełemeja miały największe znaczenie dla naszego miasta i z jakimi wyzwaniami przyjdzie nam się zmierzyć u progu nowej dekady? Niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem roku, a może i całej dekady, było rozpoczęcie budowy obwodnicy zachodniej. Ta wyczekiwana już od dziesięcioleci inwestycja ma wkrótce wprowadzić Wałbrzych na zupełnie inny poziom rozwoju, ponieważ znacząco usprawni jeden z najważniejszych obszarów funkcjonowania miasta – komunikację.
Ta budowa wpływa na życie gospodarcze. Wiele firm wałbrzyskich intensywnie uczestniczy w pracach jako podwykonawcy, więc na pewno jest to impuls rozwojowy i modernizacyjny, jeśli chodzi o firmy wałbrzyskie.
Spore znaczenie miały także inwestycje skierowane do najmłodszych mieszkańców, czyli zapewnienie im dogodnych warunków do rozwoju edukacji poprzez budowę nowych żłobków i kompleksowe remonty istniejących szkół.
Oddaliśmy do użytku w tych dniach kolejny żłobek na ulicy Sosnowej, remontowaliśmy przedszkola, remontowaliśmy szkoły. Ten rok i przyszły rok to będzie wielka modernizacja szkoły 37, w trakcie wielka modernizacja zespołu szkół numer 4 przy ulicy Sokołowskiego, również w wielu innych szkołach w ramach programu Szczęśliwa Trzynastka, więc w 13 szkołach będą wyposażane nowe sale, modernizacja obiektów infrastruktury szkolnej.
Zdaniem prezydenta 2019 rok to także znaczący krok w kierunku realizacji założeń programu Zielony Wałbrzych, głównie przez wymianę kilkuset pieców węglowych na bardziej ekologiczne źródła ogrzewania. Z kolei wśród atrakcji turystycznych nowe przestrzenie i nowych lokatorów zyskała palmiarnia. Największym wyzwaniem, zdaniem prezydenta, na kolejne lata będzie kontynuowanie programu mieszkaniowego.
Trudno zgodzić się z tym, aby w Wałbrzychu tyle osób ciągle nie miało mieszkania z bieżącą ciepłą wodą, z ogrzewaniem innym niż właśnie węglowe i z toaletą na korytarzu.
Trudnym zadaniem końcówki mijającego roku było zaplanowanie budżetu na kolejne 12 miesięcy. Urzędnicy obawiają się kolejnych niespodzianek ze stron rządu, które mogą coraz bardziej obciążyć miejskie finanse.
Rząd, obniżając dochody miast, obniżając dochody również Wałbrzycha, jednocześnie narzuca na nas dodatkowe opłaty, dodatkowe koszty, że wspomnę tylko o wzroście wynagrodzeń, który nie jest pokryty wystarczającą kwotą, jeśli chodzi o subwencję oświatową, i w przyjętym właśnie budżecie miasto dopłaca do żłobków, przedszkoli i szkół, do tego, co dostajemy z ministerstwa, z rządu, dopłacamy 70 milionów.
A co wałbrzyszanie najbardziej pamiętają z 2019 roku?
Myślę, że ciekawe jest to, że w tym roku w palmiarni pojawiły się lemury.
Czyli król Julian.
No, jestem zadowolony z obwodnicy, idzie całą parą. I to mi się wydaje, że to bardzo. Tylko ona powinna być zrobiona 20 lat temu, a nie teraz. Jak jest Wałbrzych zakorkowany.
Czy waszym zdaniem były w mijającym roku inne wydarzenia warte odnotowania? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.